Gdy nie będzie kontroli nad dystansem, nad dezynfekcją, nad tym, w jaki sposób interpersonalnie się zachowujemy, to możemy doprowadzić do takiego stanu, że nagle w województwie śląskim będzie potrzebowało dwa tysiące osób na przykład danego dnia dojechać do szpitala. Gdy nie będzie kontroli nad dystansem, to możemy doprowadzić do takiego stanu, gdy nie będzie kontroli nad dystansem, to możemy doprowadzić do takiego stanu.